No czuję się świetnie. Nie ukrywam, że troszeczkę się martwię o tą formę, bo swoją docelową imprezę miałem dwa tygodnie temu w Espoo i tam z trenerem szykowaliśmy ten, ten szczyt formy. E, tutaj dodatkowo no, warunki niestety nie sprzyjały, bo wiemy, że sprint lubi ciepło, lubi jeśli tam wiaterek nam, sprint lubi jak wiaterek wieje w plecy, a nie w twarz. No i to wszystko tak naprawdę komplikuje troszeczkę sprawy, ale ten doping, który kibice mi załatwili, to naprawdę za niego bardzo dziękuję i się cieszę, że udało się obronić ten tytuł mistrza. Ogólnie z racji tego, że biegłem na ósmym torze, to nikogo nie widziałem i dopiero gdzieś na sto sześćdziesiątym metrze zacząłem czuć Alberta i mówię, muszę maksymalnie tutaj, nie mogę się spinać, muszę maksymalnie się wyluzować i dobiec do końca. No i tym rzutem na taśmę tak naprawdę zadecydowało to, że jestem złoty, a nie srebrny. Czekaliśmy na to bardzo długo, myślę, że bardzo ważne, bo y, ludzie jakby nie, nie, nie znali lekkiej atletyki z tej strony. Tutaj mogli zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj tak naprawdę cały czas dominował y, żużel. I tutaj rozmawiałem z trenerem. <clears throat> Trener też planuje y, szykować tutaj meetingi, żeby też tro, troszeczkę rozpowszechnić tą lekkoatletykę w Gorzowie i widzę, że, że wszystko to idzie w dobrym kierunku.